W związku z tym, że Scootaloo nie wzięła części do swojego monocykla, rozłożę i zmontuję z powrotem hulajnogę któregoś z was.
Hej, ona jest moja!
Ty nas w to wpakowałeś, mały. Musisz teraz współpracować.
Apple Bloom nie ma swojej sadzonki jabłoni, więc wzięła jabłko z kuchni. A ja wykorzystam swoją czarodziejską moc, aby podnieść tę miotłę.
Tada!
Stań się drzewem!
W górę! To wyszło trochę nie tak, jak miało wyjść.
To już koniec naszych spotkań.
To przykre, że księżniczka nie chce się już z wami zadawać. Najwyraźniej one nie przyszły tu po naukę.
Cóż, podobnie jak żadne z was.
Bardzo nam przykro, Twilight. Popełniłyśmy wielki błąd.
I my naprawdę uwielbiałyśmy uczyć się z tobą nowych rzeczy.
Pewnie od teraz będziemy musiały robić to bez ciebie. Dzięki, Twilight.
Dzięki.
Dzięki.
Sweetie Belle? Pamiętasz, jak chwilę temu pytałaś mnie, czy dam wam szansę?
O, no co wy?
Myślę, że Twilight nie jest już na nas zła, bo pozwoliła nam zrobić wpis w pamiętniku, tak jak to robią nasze siostry. Tak, popełniłyśmy wielki błąd. Zaczęłyśmy zgrywać ważniary, bo zadawałyśmy się z kimś wyjątkowym. Przy tym niemal zapomniałyśmy, dlaczego ona jest wyjątkowa, bo jest naszą przyjaciółką. Twilight nam wybaczyła i jak za dotknięciem różdżki wszystko wróciło do normy. I właśnie w takiej magii chciałabym się doskonalić. Teraz, kiedy inny rodzaj magii dobrze mi idzie.
Wow! Wszystkie zrobiłyście wielkie postępy. Jestem z was bardzo dumna. Do zobaczenia!
Cieszymy się, że nasze spotkania z Twilight są takie jak dawniej. No, prawie takie jak dawniej. Mam nadzieję, że nikt nas nie zobaczy.
Dlatego, że chcemy to zachować w tajemnicy?
Czy dlatego, że wyglądamy śmiesznie?
Właściwie to z obu powodów.
<laughs>